Co jest? Dlaczego ta gra tak do cholery wygląda? O, co, co? O, nie. Um. Okej, to jest actually creepy. No dobra. Play. Co ja będę... Nie! Hell, no, zapomniałem się przywitać. Siemka, z tej strony enotekk, witam was w Bad Parenting. Jest to gra, która była rok temu bardzo na topie. Jest to gra krótka też dosyć. I jest to gra poruszająca tematy ciężkie. Jeśli ktoś jest wrażliwy, to nie, nie polecam. To swoją drogą. Mm. Jest to druga gra z serii Maratonu Strachów i wygląda ona absolutnie przerażająco. Z tego co w... jest to chapter pierwszy, ale z tego co wiem, to chapter drugi chyba nie powstanie. Z tego co wiem, słyszałem, że były jakieś krzywe akcje i kontrowersje z autorem gry, więc nie wiem. Anyway, zaczynajmy. Anyway, zaczynajmy. O! Muzyczka. Co jest? Mamo, znów wróciłaś późno. No cóż, byłam zajęta pracą. Czy możesz okazać mi odrobinę współczucia? Ale dziś są moje urodziny. O, o, oczywiście, że wiem. Gdzie jest więc mój prezent? Um, czy słyszałeś kiedyś o panu Redface'ie? W dniu urodzin grzecznych dzieci pan Redface potajemnie zostawia prezenty, gdy śpią. Naprawdę? Oczywiście. Jeśli chcesz otrzymać prezent, musisz od razu położyć się spać. Mamo, już idę spać. Oho. Znów oszukujesz dzieciaka. Ile razy wracałaś do domu tak późno? Pracowałam i moja zmiana zakończyła się późno. Gówno prawda. Nadal uważasz, że jestem idiotą, prawda? Hej, mały gówniarzu, wracaj do swojego pokoju. Nie stój tu i nie podsłuchuj rozmów dorosłych. Okej.
Co to jest za dom? Do... Okej, dobra. Grafika tej gry jest absolutnie przerażająca. To jest chyba sypialnia rodziców, bo są dwa łóżka. Ten ojciec jest... Kurde... Chyba matka też, nie wiem, no bad parenting, nie, ale... Ten ojciec wygląda na złego. Miejmy nadzieję, że nie będzie referencji do Mama mnie bije
Mama mnie bije.
w tej grze. Muzyczka. Znowu. O. Co jest? <clears throat> Kroki słychać. Ojciec? To nie... To nie jest ojciec. To jest Redface, tak? O hell yeah. O kurde. Nie wygląda na miłego gościa. O. Czy to prezent od pana Redface'a? Nie ma mowy. Cześć, jestem Ron. Co? Potrafisz mówić? Oczywiście, bo zostałem stworzony przez magię. Masz nawet takie samo imię i wygląd jak ja. Dokładnie. Mój pan stworzył mnie tylko dla ciebie. A twoja szyja wydaje się być trochę luźna. Nic się nie stało. Czasami mój mistrz popełnia błędy. To tylko mała wada w porównaniu do innych lalek. Ważne jest to, że od tej chwili będę twoim najlepszym przyjacielem. Brzmi wspaniale. Chcesz ze mną w coś zagrać? Hmm. Mój pan schował moje zabawki w szafie. Czy mógłbyś je dla mnie zdobyć? Szafa nadal jest zablokowana. Czy możesz spróbować jeszcze raz? No chyba nie. Próbowałem jak mogłem. Nie mogę tego otworzyć. Chcesz, żebym zrobił coś jeszcze? Jestem głodny. Jesteś lalką. Czy potrafisz w ogóle jeść? Nie, to ty będziesz jadł. Ale ja będę mógł poczuć wszystko, co jesz. <clears throat> Mój mistrz połączył ze mną wszystkie twoje zmysły i emocje, dzięki czemu mogę cię łatwo zrozumieć. Wow, to niesamowite.
Okej. O. O. Czytasz ten list o trzynastej, prawda, śpiochu? Przygotowałem twoje ulubione danie w lodówce, więc pamiętaj, żeby je podgrzać przed, podgrzać przed jedzeniem. Ostatnio zauważyłem, że jesteś leniwy, jeśli chodzi o jedzenie. Wiesz, że nie mam dużo czasu w domu, więc proszę, naucz się dbać o siebie i przestań sprawiać, że się martwię. Jeszcze jedno. Nie zapomnij wziąć lekarstwa po jedzeniu. Mama. Co to jest? Jakieś spaghetti? Lekarstwa to tu są. O. Czy to twoje ulubione danie? Chcesz zobaczyć, jak wykonuję jakąś magię? Tak, proszę. Dobrze, sprawię, że ten talerz jedzenia nigdy się nie skończy. Za każdym razem, gdy skończysz jeść danie, zostanie przywrócony do pierwotnego stanu. Aha. Wow, to niesamowite. Co jeszcze możesz zrobić? Aha. Alkohol. Co jest? On to pije? Kurde. Co, co się właśnie wydarzyło? Nie wiem. Zgadnij. O nie, butelka. Mój tata spuści mi tyłek. Co? Dobra, tłumaczenie jest tragiczne. Spuścił mi, spuści mi łomot. Po prostu po, będzie, będzie ten. Tata mnie bije tak z dwa, tak z trzy. Mam nadzieję, że on jeszcze śpi. Twój tata? Nie martw się, mój pan zabrał twojego tatę. Co powiedziałeś? Że co? Dobra, ten dom jest przerażający. Dlaczego to jest taki korytarz, kurde? Gdzie jest mój tata? Jak powiedziałem, mój pan zabrał ci ojca. Czemu? Ponieważ twój tata jest złą osobą. Często uderza i krzyczy na ciebie. Takich rodziców mój pan zabiera, aby chronić dzieci takie jak ty.
Tacy rodzice są zabierani przez mojego mistrza, by chronić dzieci takie jak ty. On jest złym człowiekiem. Nie, on nie jest. Proszę, wypuść mojego tatę. Błagam cię. W porządku, w porządku. Ale mój mistrz tego nie polubi. To dość długa droga do miejsca, w którym trzymany jest twój tata. Będziesz musiał użyć skrótu, jeśli chcesz dotrzeć tam na czas, aby go uratować. Pokaż mi drogę. Skrót jest przez twoją szafę. Okej. Czemu ty się teleportujesz? Jak sens. Nadal nie możesz go otworzyć? To rozczarowujące. Chyba będziemy musieli użyć szafy twoich rodziców. No dobra. Powinieneś wiedzieć, że te szafy mogą działać jako portale. Mogą cię zabrać gdzie chcesz, w tym, gdzie jest przetrzymywany twój tata. Spróbuj. Nic tu nie ma. O, racja, zapomniałem. Istnieje kilka kroków, które musisz podjąć, aby aktywować ten skrót. Przynieś radio swojego taty i umieść je przed szafą. Radio taty. Um, tu jest. Radio ojca. Przynieś ra- To radio będzie działać y, jak przycisk windy. Musisz najpierw wybrać częstotliwość. O! Wydaje się, że to nie to. Spróbujmy jeszcze raz. A zaraz coś wyskoczy jak cholera. Co jest? O. <clears throat> Myślę, że to jest ten jeden. Śmiało. Wejdź, zostanę tutaj i będę oglądał dom. Aha, to fajnie. Nie no. O. Co się dzieje? Szukam mojego taty. Opisz. Mój tata nazywa się Bruce. Poczekaj chwilę. Jest tu wiele Bruce'ów. Więcej szczegółów?
E, czy to jest dobry Bruce, czy zły Bruce? Cóż, mój tata jest typem osoby, która się trochę wścieka, więc on jest złym Bruce'em. Pozwól mi zobaczyć. Wciąż jest wiele złych Bruce'ów. Proszę o więcej szczegółów. Co jeszcze robi? Często krzyczy. Wciąż za mało informacji. Czasami mnie uderza. I klepie. I? To wszystko. Drzwi są za tobą. Aha, czyli to było wystarczająco informacji. Okej. Co jest? Co jest? Bu! Haha, właśnie się przestraszył. Kim jesteście? Tak jak ty, jesteśmy dziećmi w drodze do naszych rodziców. Zostajmy tu na chwilę. Chcesz do nas dołączyć? Przepraszam, śpieszę się. Okej, do zobaczenia. Mhm. E, dziwne te dzieciaki. Co jest? Tato? Proszę, przestań karać mnie. To ja, tato. Proszę, przestań karać mnie. Co on ci zrobił? Dawaj, chodźmy do domu, albo pan Redface zabierze nas obu. Proszę, przestań karać mnie. Co jest? Zaklęcie. O! Co jest? Aha. Co jest? Eee... Hej, co jest z tobą nie tak? Dlaczego chowasz się w szafie? Pan Redface zabrał tatę. O, cóż, to dobrze. Ja nie żartuję. To długa historia, pozwól mi wyjaśnić. Jak się dzisiaj czuje twoja lalka, Ron? Czy wszystko w porządku? Lalka? Mamo, skąd o tym wiesz? <clears throat> Oczywiście, że wiem, ponieważ nie brałeś dzisiaj leków. To nie pierwszy raz, kiedy masz takie halucynacje. Za każdym razem, gdy opowiadasz inną historię, ale wspólnym czynnikiem jest zawsze ta głupia lalka. Czy nie pamiętasz poprzednich czasów? Nie. Westchnięcie. Nie wiem, co jest z tobą nie tak. Po prostu idź spać, jest już północ. Okej. Co jest? Co jest?
Co się stało, synu? Czy wszystko w porządku? Boże, jaki on ma wzrok dziwny. Czy teraz czujesz się lepiej? Tak, mamo. To pan Redface. W porządku. Jutro wezmę dzień wolny, by zostać w domu i zająć się tobą. Naprawdę? Obiecaj mi, mamo. Obiecuję. Teraz idź spać. Tak, mamo. No i matki nie ma. Mamo! Ach, znowu złamałaś obietnicę. Oho. O kurczaczki. Co się z tobą stało? Mój mistrz pobił mnie. Nie był zadowolony z tego, co stało się wczoraj. Przepraszam, to moja wina. Tak w ogóle, widziałeś gdzieś moją mamę? Mój pan ją zabrał. Co? To się po prostu stało. Przepraszam, że nie mogłem go powstrzymać. Powinieneś uciekać, bo on wkrótce wróci, aby zabrać ciebie. Nie, muszę uratować moją mamę, a także mojego tatę. Jak? Nie widzisz, co mi zrobił? Znalazłem to w więzieniu mojego taty. Myślę, że to może nam pomóc go pokonać. To jest zaklęcie, aby pokonać pana Redface'a. Szybko, idź do szafy, aby znaleźć miejsce, w którym trzymana jest twoja mama. Nie do swojej szafy, okej. Okej, zaklęcie. Czemu oni się chowają? Płacz słychać. O, mama. Szybko, wrzuć tu zaklęcie i przykryj. Aha. Do dzieci. Aha. Słychać kroki. O nie. Oj.
Mhm. Czyli mam się po prostu wrócić, okej. Jakby nic nigdy się nie stało, okej. A cześć. I co jest? Co się z tobą dzieje? Mój mistrz został pokonany. Magia, którą na mnie rzucił, również zanika. Czy ty znikasz? Nie martw się. To jest to, czego chciałem. Powinieneś wyjść na zewnątrz i zobaczyć się z rodzicami. No dobra. Oho. Nie podoba mi się to. Hmm. Tato? Mamo. Teraz jesteście wolni. O kurde. Masz romans, prawda? Mówiłam ci, że jestem zajęta pracą. Kłamca. Zaniedbałaś tę rodzinę dla innego mężczyzny. Czy nie wstydzisz się okłamywać swojego syna? A co z tobą? Czy uważasz, że, że jesteś lepszy ode mnie? Jesteś w domu, bijąc mnie przez cały rok. Jakim ojcem jesteś? Bez względu na to, co robię, to moja sprawa. Nadal przynoszę pieniądze do domu, aby utrzymać moje dziecko. Jeśli nadal myślisz, że jestem dziwką, zniżasz się nawet poniżej tego. Jeszcze jedno słowo. Dobrze, ty i ja dostaniemy rozwód. Jeden z nas będzie musiał wyprowadzić się z tego domu. Jeśli będziesz tu jutro, wezmę mojego syna i odejdę. Zostań tam. O kurde. Nie, i on pije, no. Cholera. To się nie skończy dobrze. O kurde! To był on! On jest Redface'em? Nie pozwolę na to. Co jest? Co jest? Co on mu robi?
O cholera. Nie, nie, nie. To nie może być prawda. Bardzo mi przykro, Ron. Twoja szafa. Myślę, że jesteś w stanie ją teraz otworzyć. Co się jej nie chce otwierać? O kurde. To jestem ja? Dlaczego nic o tym nie wiem? Zawsze wiedziałeś. Ponieważ jestem wiedzącą częścią ciebie. Próbowałeś zaprzecz- zaprzeczyć i odrzucić te rzeczy i wymyśleć, wymyślałeś historię, aby poczuć się lepiej o sobie i twoim tacie. I ja musiałem znaleźć sposób, aby poprowadzić cię z powrotem do rzeczywistości. Próbowałem wiele razy, wiele sposobów, aby pomóc ci zaakceptować tę prawdę tak łatwo, jak to możliwe. Za każdym razem, gdy zawodzę, zgadnij, co się dzieje. Tik, tak, bum! Twoja pamięć resetuje się z powrotem do punktu wyjścia, czyli nocy, kiedy twój tata cię zamordował. Jak długo jestem martwy? czternaście dni. To nie może być tak długo. Co tak naprawdę stało się z moimi rodzicami? Jeśli chodzi o twojego tatę, on ukrywa się w tanim pokoju motelowym. O nie. O nie. Idź ze mną do domu, tato. O nie. To wiele wyjaśnia. To wiele wyjaśnia. A co z moją mamą? Ona wciąż mnie widzi, prawda? Zgadza się, bo jest w domu tylko późno w nocy. Ale jeśli jest dzień... Synku? O nie. O!
O, komenda policji w Żarach, Lipinki Łużyckie. Czy masz jakieś wskazówki na temat kryjówki swojego męża? My jej porzuciliśmy zaklęcie, nie? Które znaleźliśmy teoretycznie w jego kryjówce. O! Coś upuściłaś, proszę pani. O! Co to jest? Ta wizytówka dla motel... O! Ale nie jestem pewna, czy to moje. O, wow. Cholera. Killer father arrested. Czyli, no... Morderczy ojciec. Zatrzymany. Zaaresztowany. A to jego duch. Czekaj, to jest ten dzieciak. Chwila, chwila. To są miejsca ich śmierci? On jest w sza... To są miejsca ich śmierci jakby. Albo pochowań. No jeden został schowany w bagażniku, druga zakopana i ten w ognisku, ten w szafie. O kurde. I wszyscy pewnie zostali zabici przez swoich rodziców. Koniec. O kurde. No, mocna gierka, no mocna. Mocna gierka. Kaktus, tam był chyba Polak. Nie, no mocna gierka. Mocna gierka. To było na tyle. E, żegnam się z wami. Bajo.